Dzisiaj witaj w złocie. Tak wiem, trochę minęło, <laughs> sorry. Ale wracamy regularnie, więc jeśli nie wiesz, o co chodzi, to wejdź na poprzednie odcinki z tej serii. A jeżeli chcesz wziąć udział, wejdź na Discorda, zasubskrybuj ten kanał i miłego oglądania.
Dobra, czy on kiedyś się wysra w końcu, ten Marvucker?
Ja jestem,
O.
tylko <laughs> kurwa, tylko czekam, aż przyjdzie ten twój kolega.
Niezły masz timing, ma.
O, zaprosiłam go do grupy i wbija na Discorda, tylko powiedziałam, żeby oczywiście wszedł na twój kanał na YouTubie, taka reklama, wiesz jak jest.
Weźmy subskrybera więcej, ziom, co ty na to?
A widzę, że ty specjalnie pod odcinek oczywiście spadłeś.
<laughs> Pod który odcinek?
No ten.
<laughs> Byłem w diamencie, jestem w goldzie. Mi tu dobrze, mi się tu dobrze siedzi.
Tak było.
Rozwój, ale w drugą stronę.
Wy se nagrywacie coś tam na YouTube'a, nie?
Aha.
Mhm.
I nagrywacie teraz, czy nie?
Mhm.
Tak, a co tam?
Pytanie, czy macie content 18, czy mogę klnąć po prostu, czy nie?
Zobacz sobie i oceń, dobra?
Rozrysuję się to.
Dobra, już wiem, czy można klnąć.
<laughs> No k***a, nie do końca.
<laughs> Kurwa, wyłącz rankeda, komputer mi się wygiął. Czekaj, muszę go zresetować.
Jak ci się komputer wygiął? Ten chłop ma z plasteliny komputer.
Jak jest kuźwa kaktus gibki, to on ma kuźwa komputer gibki. Ty. No tak.
No i poszedł, bo mu się komputer wygiął, nie no chyba zajebiście się goldy zaczynają. A dużo gracie w tę grę w ogóle?
Nie.
Że tak siedzicie w goldach?
Całe kurwa życie.
Bo jestem ciekaw w sumie. Całe <laughs> życie.
Sorry, komputer mi się wygiął.
A.
Ale co ci kurwa wygięło w tym komputerze?
No, zawiesił się.
Czy w ogóle tutaj jakby faktycznie to się nagrywało, potwierdzają RODO?
Znaczy...
Ogólnie nie
<laughs>
Nie, oczywiście, że
<laughs>
wyrażam zgody na
nie.
Dobra, to w sumie to i tak mam to w dupie.
Dziękuję bardzo.
publikację.
A, kawusia.
No nie udław się.
Siorbu, siorbu. Dobra, kawusia chociaż.
Dobra, kawusia.
No to zajebiście teraz.
Bo biała.
Dobra.
Bez podtekstów rasistowskich.
Ja mogę chwilować. To jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie enemy team cały diament.
Dobrze, gramy. Jedziemy.
Inny five stack, więc.
No, platynięki.
No, ogólnie tak.
No jest five.
Ale czemu ty się przejmujesz rangą?
Tu.
Liczą się umiejętności.
Ja się nie przejmuję rangą, chłopie, ja miałem platynę 1, wpierdziłem się do golda 1, gram same Swifty w Minecrafta.
Chłopie, ja mam minus 34 na Abysie 07, także proszę cię.
To brzmi jak największa deprecha, nie? Spierdolę się z platyny i gram w Minecrafta.
<laughs> No, wpadłem do golda 1, wkurzyłem się, poszedłem grać w Minecrafta. <laughs>
I pomarcie ty kurwa idziesz, a ty idziesz
Hej, hej,
Idę tu.
tamta, idę z tobą.
hej.
No idę z tobą, poczekaj, no.
Okej.
Ale przecież możesz iść tu.
Czekaj, dam ci spajka. Chodź tu, chodź tu.
No dobrze, dobra. Byś kupił
Ale
Identyfikuję jako brąz.
dwójkę, nie?
to ty powinnaś mieć chyba spajka, nie?
Właśnie.
Nie.
Plan jest taki, moi drodzy.
Nie.
Ja rzucam noża tutaj, nie? Ogólnie fleszyk poleci wysoko na sajtę.
To mało czasu trochę masz.
Się plantuje!
Mm.
Plantuj
Ja znalazłem
Coverujcie.
bombę.
ogólnie zajebistego flasha znalazłem. Nie wiem, czy to zrobię.
Kurwa, na górze jest!
O, udało mi się.
Paula, dlaczego mi spajka nie weźmie?
Ja nie biorę swojego. Nie, nie lubię.
To co ja mam brać?
No ja wezmę, daj.
Nie wiem, niech Badzia weźmie.
Uniżasz mnie do...
Daj, poniosę.
Dobra, smokuję.
Kurwa, rzuć tego flash.
Dobra, ale ja nie mogę rzucać tym kwiatkiem! Nie, czekajcie, bo pod kolano robi teraz klipa, nie?
Dobra, zmieniam taktykę.
Poczekaj.
Skąd ty wiesz, że ja mam pod kolano? Co to ma być? Skąd wy kopywacie takie informacje?
To jest jakaś choroba, że kolano masz z drugiej strony?
No ale skąd wy wiecie, że ja mam pod kolano?
<laughs>
Chłop ma skoliozę kolanową.
Ej, ja żądam wyjaśnień, nie?
Chłop ma skoliozę w kolanie.
Wam.
Skolioza w kolanie.
No ja żądam wyjaśnień, skąd wy wiecie o tym. Ej, bo defuja nie mogę tu piknąć.
Defuję.
<laughs> Jak się spleszowali razem, jaka walka.
Halfa ma, halfa ma.
Niezły flash, nie?
Dobrze,
Dobrze.
Ale flash, powiem ci, chciałbym rzucać takie flash jak ty, po prostu, naprawdę.
No, dwóch na jeden.
Ale cicho, ale kurwa.
Powiem tak, jeśli <laughs> Flash oślepia też twoją drużynę, a nie oślepia ciebie, to znaczy, że jest najlepszy.
<laughs>
No, oślepił po 9, sam został.
O.
O kurwa, na górze było. Hello?
XD.
<laughs> O!
Fleszuję wam dwa razy. Jeszcze raz.
Starałam się.
Nie rób tego, nie rób tego. Co? No i chuj.
Ej, kto mi tu flasha rzucił? Znaczy smoka.
No ja mówiłem, że fleszuję dwa razy.
<laughs> Mówię, chłop leszuje cały team. <laughs>
Nie ma ktoś, kto mi tu rzuci?
Kuźwa, oni się tam biją, kuźwa, na śmierć życia, a nasza droga Badzia, kuźwa.
Chamber nie żyje. O kur...
Jeba.
Mówiłem ci, że mam tyby.
A to nie lampy, tylko main! On ma -0 na mainie. Po prawej. Tej drugiej prawej.
4 sekundy smoke jak coś.
Piu, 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 piu.
Co ty mi piu, piu, kur...
Let him cook, brother, let him cook.
O, w głowę trafiłeś.
Nie ma zdrowia.
A, unlucky.
Nie tepło mnie!
<laughs> Wszędzie kule poleciały, tylko nie w głowę, nie?
Nie umiem grać w tą grę, jestem pod presją tłumu.
<laughs> Jebaniutki jak się wbił.
Ej, widziałeś? Reyna ma w ogóle...
Snajper wszedł na front.
Dobra, ogólnie plan jest taki, jako iż moja pierwsza taktyka z A się udała, także zróbmy to jeszcze raz.
Aha.
Ja idę ultem, bo nie mam pieniędzy. Jestem biedny.
Czy w sumie to mamy tylko dwie taktyki, albo A, albo B, tak?
A po co inne?
To jest ten cały skomplikowany plan, o którym myślał tyle czasu.
No, skomplikowany. Zakończenie na on, kurwa, bo jest skąpy jak
Dobra, zmiana taktyki, idziemy na B.
Okej. To już nasza trzecia taktyka, ci powiem.
<laughs> Nie trafiłem!
Mordeczko, bo to się źle dzieje, idziemy na B, idziemy za wszystkich i plantujemy spajkę i gramy postplant, nie?
Nie.
<laughs>
Czemu nie? Jak to nie? Nie mam gra.
Okej, o!
Ho!
O!
Szalony.
Cicho.
Crazy as fuck.
Został jeden.
A, Sigma.
Nice.
Last backside, backside.
Dobrze ma.
Nie, nie pikuj tego. Spierdzielaj, bo nie ma czasu już raczej.
Masz jedno ammo.
O, to chciałem taką pesteczkę.
Idę.
Czekaj, bo nie ma czasu.
Co to było?
Idzie tu. Piu.
Aj, aj, aj.
On po prostu chciał być solidarny z teammate'ami, którzy się wywali.
Taktyka się sprawdza, już drugi raz się sprawdzi.
Co to za smoke jakiś pod enemy team?
Ale to już ja słyszałam Barbas.
Aha, no to nieźle.
<laughs> Zawsze oślepił!
Idziemy na A, ej, a wychodzi, idziemy na A.
Właśnie, nie, przepraszam, zmieńmy konwencję, jak idziemy na A, to chodźmy na B.
Okej, to chodźmy przez A na B.
<laughs> Sorry. To!
No właśnie, kurde.
Zraszujmy sobie tędy na ich CT i dopiero na B.
Właśnie, dokładnie.
Zadziała.
Wszyscy przez lampy.
Ale stary, to nie ma sensu.
Dobra.
<laughs> To nie zadziała.
Tak jak moje życie, k***a, jakoś żyje.
Wywalaj się z spajkiem, ja nie biorę tego.
Obity? Ej, ja też obity. Plan był dobry.
Dobra,
Klasika.
Toster, chodź tu.
Będzie gra.
jaki toster?
Czemu?
Chodź tu, toster.
Czemu mnie tak nazywa?
Idziemy tędy.
Ja jestem kuźwa suszarką, nie tosterem, cholera.
Czemu toster?
Wchodźcie ze mną.
A gdzie idziemy?
No przez lampy na CT i wychodzimy B. Mówię wam.
To nie zadziała.
To zadziała. Go, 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 go!
A czemu blokujecie?
Bijmy się.
Na pełnej, na pełnej!
Jestem, jestem, jestem.
Dostał tapa!
Dobrze, jeden. No nie blokować się.
Na pełnej, go, go, go!
Dobrze! Dobrze idzie!
Go!
No ej,
<laughs> Nie poddawajcie się, dalej na B, dalej na B.
nie, ej, macie plecy, jeden side,
Czekaj, czekaj!
Ej, idźcie,
Na B.
na A, na A,
idźcie.
Na B, na B.
na A, na A.
O jakie B?
Dobrze, na B.
B,
<laughs>
Taktyka wyszła.
B.
Najlepsza taktyka.
A Jett nie żyje, faktycznie.
To działa!
Jeśli wy się tego nie spodziewacie, to oni się tego nie spodziewają.
Muszę ci oddać honor. Twoja taktyka była 20 razy lepsza od wszystkich moich życiowych.
Oczywiście, kurwa, że tak.
Dobra, smokuję wam heaven.
Nie, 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 patrz. O patrz.
<laughs>
To pokazał, nie?
Na.
Dobrze!
Zrobił.
Dlatego mówię, Marv, oddaję ci honor kompletnie.
O.
O kurwa.
O nie.
<laughs> Czarno.
Dzień dobry, witam serdecznie, co u was, jak wam mija nagrywanie?
Proszę, nie bombarduj mojego domu.
Zajebiście!
Oho!
Co? Co? Jeszcze raz?
<laughs>
<laughs> Ja
Nie.
Jak tam, jak tam, jak tam, jak tam, ile macie?
pierdolę. Czarna przeżyłem. Czarna zabiłem.
Dzięki za opa.
<laughs> Kurwa!
Cicho, się B znaczy się. B jest czyste, chodź.
To cię B? Nie pikuj tego, bo potem zostanę sam i będę miał tą znowu kierownicę do...
Cicho, daj mu.
Maciek, pikuj!
No nie rób tego.
Let him cook, daj mu
Zrobię to,
Nie rób tego.
gotować.
zrobię to.
Maciek, pikuj! Spikujesz, dostaniesz lekcję.
<laughs> Ej, zawsze tej nie trafiam.
No nie rób tego. XD.
Nie jest.
Czarna, wbijasz
No sprawdź tabelę, nie kuźwa
Ja mam 21
na stream, ja
Chamber,
punktów.
to się nie da przebić.
Jett i Reyna 21.
No.
<laughs>
21
Kurde,
Jak coś, to ja potem
dziadzia.
21 challenge.
podbiję może, nie?
No hopie, oni 5 stacka grają albo 4
Ja lecę.
Dobra, cześć.
stacka.
A.
Miłego!
Ej, to moja idolka nowa.
Jak już czarnej się nie da przekrzyczeć, to jest kurwa grubo, nie?
A nie.
Weszła?
Rachujemy, rachujemy.
Tak.
Jeden środek.
Znowu mnie
Jeden środek.
Jeb, jeb.
słyszował.
Ej, bo Fmuzik ci grzebie w tyłku.
Chwila, chwila, bo chaos za dużo.
Kto ci grzebie w tyłku?
Ale...
To!
Znaczy tobie, nie mi.
Jakie grzebanie w tyłku, kurwa.
Kto mi grzebie w tyłku?
No patrz, on tak robił.
Co wy robicie tam?
Kto mi kolonoskopię robił w Valorancie?
Ja to pikuję.
Akurat na temat kolana.
Grzebiecie w tyłku.
Nie kolanoskopię, tylko kolonoskopię.
Ej, trafiłem Chambera, ale go nie trafiłem.
Kolanoskopii coś robi.
Jest, jest.
Czemu wszyscy idziemy B?
Dubis.
Co mnie, co
Nie wiem.
Zostańmy tu.
kuźwa?
Mine.
Oni nie pójdą B.
Chodź, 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 oni tu pójdą.
No dobra, to wszyscy stakujemy B. No.
Ty, Glowstone. Czemu mi trzech idzie garden? Weź, wywalaj.
No i co się patrzysz? Ej, bo to jest chyba A.
No na B też nie.
Ba.
Ekipa, ale wam potrzeba motywacji, kuźwa. Trzeba motywacji do...
Ale chopie.
Biorę Glocka. XD.
Biorę Glocka.
A ja mam to w dupie biorę Stingera.
Biorę Glocka.
<laughs>
Typowe dziecko w Stanach.
<laughs> To bierze do szkoły?
No nieźle.
Ja biorę Glocka.
Dawaj, Zostar!
No, Marw to jest nasza chwila, idziemy.
To się tak nie da grać.
Shorty moment.
Ja flaszuję!
Niezły gościu.
Zostaw mnie.
Ale po chuj to było? <laughs> Ja nie idę, ja nie chcę.
Co ty tym shortem robisz?
<laughs> Ja nie chcę.
Easy.
Ja nie wiem, do czego to jestem.
Jest tam, dawaj, widziałeś, widziałeś.
No to niech podjadą ci, niech ci podjadą, niech ci podjadą.
No, siła.
Aha.
O, za wolem, za wolem.
XD.
No nie! Nienawidzę tej serii.
Wasze taktyki mnie zadziwiają po prostu.
Ale co, ale kurwa, udało się, o co ci chodzi?
Właśnie to tak nie ma sensu, a tak dobrze działa, że to jest kosmos, nie? Bo ja nie wiem, jak to się dzieje.
75 znajda jej zadałem.
O.
Ej, bo mi Valoranta wywaliło.
No właśnie zauważyłem.
Chodźcie się bić.
Że co ty? Aha, dobra, bo
Co ty to masz?
Zróbmy... Co?
Co ty to masz? Nie, nie to.
Co mam?
Oho. To. O.
Co się tam dzieje?
Tak. O mój Boże.
Konrad się dobrze czuje?
Kobieta poleciała na kwiatki.
O, ja lubię kwiatki.
Konrad się dobrze czuje.
<laughs>
Biegnij do niego.
Nie ma rezowania, szmato!
A!
Rezuj się.
Stara wstaje.
A!
O nie!
Ja pier...
Ale czemu ty za mną chodzisz?
Co?
No bo chciałem go zabić!
Co wyście zrobili?
No ja też chciałam go zabić, bo bym zdechła.
Było defować do połowy. <laughs>
Jesteśmy jak Romeo i Julia, no obydwajśmy zdechli na raz.
Pali się, pali się muzyczny ogień.
Co?
Ostatnio miałam ćwiczenia przeciwpożarowe w szkole.
O!
I tak śpiewaliście.
Nie, ogólnie tak.
Pali się.
<laughs>
Nie, ale wchodzę
Mój
Nie
do szkoły.
kolega pod ławką.
ma coś takiego.
Kocham gejów.
Kochasz gejów? A
Kocham gejów, co?
No oczywiście, że
czy to ciebie też czyni gejem?
Miłość do ojczyzny i drugiego mężczyzny.
raz Ludwina, raz kurczaczek. Czekaj, ja mam Marw, to jest za celownik, powiedz mi.
To taktyka roku teraz. Cio. Bo ja nie...
Mam cię.
Co się popchnęło do tej decyzji w życiu?
Opowiedz mi kto... No ja!
Depresja.
Dobrze było. Wyjechałem gracza, wygrywaliśmy połowę.
Dobrze było. W dobrym gronie było.
Mogę powiedzieć, że na pewno jeden bębenek mi pękł.
Osoba.
Że co? Ile wydałem na Valoranta? 7 koła.
Ja tylko 1000.
To nie.
A skąd? Też nie wiem.
Dlaczego zaprzedajecie duszę diabłu i wydajecie pieniądze na piksele w Valorancie?
Przynajmniej nie na ligę, tak?
No na ligę wydałem 8.
No dobra, okej.
<laughs>